No i nadszedł ten dzień. Piątek, wkładanie gołębi. Właśnie zakończyłem koszować. Czekają. Jutro wypuszczenie. Kłodawa. Tak mi się zdaje. O, jadę na punkt wkładań. Dzień dobry wszystkim. Mam sobotę. Godzina 6:28. Na kamerze 6:31. 2 minuty się spieszy kamera. Gołębie jeszcze nie wypuszczone. Chyba troszkę za wcześnie. Mamy temperaturę 6 stopni. Ciśnienie. Wilgotność 96%. Konstantowanie włączone, zegar już. 6:28, 37. Także pogoda ładna. Słoneczko, by nie za ładna. Słoneczko świeci. Bez chmurki. No, zakoszowanych od 106. Jedna lista 42. Wilgotno 42, a po drugiej stronie 70, 84 i tutaj 106. Godziny wkładania, prawie ostatni wkładałem. 21:09, 21:15, zaczęte koszowanie 20:38, 40, 20, pół godziny. Nie jest źle. Karma przygotowana, karma dietetyczna z dodatkiem pszenicy. Pszenicy, dodatkowa porcja ryżu pady, owsika, owsa bezłuskowego i krokietów marchwiowych plus sukces korna jeszcze dla młodych. I odrobinę ostropestu plamistego. Do wody czysta woda. Także po południu chyba, że ten trochę elektrolitu dam, zobaczymy, jaki przylot będzie. Czy gołębie bardzo będą spóźnione, czy powinny mniej więcej godzina 15 minut, to jako 7 gdzieś tak puszczą, 8:15. Powinny się pojawiać pierwsze, 8:30. Jeżeli się pojawią po 9:30, no to już później będzie trzeba trochę elektrolitu dać, bo dzisiaj będzie trochę ciepło. Także no nie jest to odległość, ale tam jakąś tam ćwierć dawki można podać. No, mamy 7:29.
11 stopni. Ciśnienie dosyć wysokie. I wilgotność spadła 87%. W zeszłym roku podobna pogoda była. 7:30 puszczone, 106 km, 8:58 pierwszy gołąb. Trzeci w klubie był. No zobaczymy. Dzisiaj jest inny wiaterek trochę, północno-wschodni. Także trochę ich spowolni, już zaczyna się trochę nasilać. 8:30 gdzieś na pierwsze gołębie. Tutaj było 8:58, 7:30 godzina. No prawie godzina 30 z tego tutaj. No także nawet godzina 40 pierwsze gołębie. Już 8:40, około 8:40. To i takim wyjdzie 1250, 1300 gdzieś tak metrów na minutę. No szybciej nie będą lecieć na pewno. No wolniej jak 1100 też nie powinny. Chyba że coś tam natrafią po drodze. Są pierwsze gołębie. 4 sztuki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Przyleciały z południa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 4 sztuki, same roczniaki. Wszystko z drugiej drużyny, raczej z drugiej. Już tam w Puszczy Mariańskiej u kolegi 6 sztuk było. Także no pomału się powinny zlatywać, ale przeciągło raczej na południe coś, bo z południa, z tego kierunku zaleciały te. No i nie widać reszty. Jak na razie. Cisza. Za długa przerwa trochę. Już powinny następne siadać. Ale nikt więcej, na razie jedna osoba tylko dzwoniła. O, jest jeden z Żyrardowa z kierunku. W miarę z kierunku, stamtąd powinny przychodzić. Chodź, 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 chodź. No nie będzie za dobrego przylotu. No, ale oby się zeszły. No, dość duża przerwa pomiędzy pierwszymi a następnymi. No już jest 41, 33. No tu chyba jest jeden kolejny. Chodź, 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 chodź. I następny. Chodź, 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 chodź. No dalej na Grodzisk do kolegi Jacka Romanika albo Krzysztofa Strzemiecznego. No, tu siada jeden. Usiadł też chyba z 50. Dopiero drugi.
No i tu 4 leciały i tylko jeden usiadł. Reszta dalej. Ale przelotu praktycznie nie było żadnego. No za ładna pogoda, tak no. O, teraz większa ilość. Chodź, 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 chodź. No i wszystko tak z południowego zachodu. No. Chodź, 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 chodź. No teraz to powinna być 50. Piątka z 50 chyba jest, tak. Same starsze. Chodź, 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 chodź. O i kolejne lecą. Siadają. 3 następne. Chodź, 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 chodź. Dalej 3 sztuki, 4 poleciały na słońce. Chodź, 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 chodź. A tu następne 2 i Budapeszcik przyleciał. Jaszcząb go łapał trochę. Chodź, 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 chodź. Widać, piórko stracił. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Dwa następne dalej lecą. Chodź, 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 chodź. No, powchodziły. Już to około 20 powinno być. 8 minut. No, jakaś roczniaczka przyleciała i do wolierki i się nie chce wejść. <coughs> Przez wloty. Uparcie dosiłuje się dobić. Muszę ją wpuścić. 17 sztuk. 8:43. 8:33 pierwsze. 17 sztuk. Kolega w Miedniewicach ma 18, także lepszy ode mnie. Już parę gołąbków jest, ale nie widać reszty. Strasznie długie są przerwy pomiędzy pierwszymi a następnymi. Budapeszcik połowę ogona nie ma, ale udało mu się przed jastrzębiem uciec na piechotę, zapierdziela do gonika.
No i nie widać większej ilości. O, teraz jakiś tam jeden się jeszcze odbił. 18, tu dwa. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dwa siadają. 7, 18, 20. Dopiero. No powinno być dużo więcej, no. Chodź, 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 chodź. No już by usiadły, to musiał lecieć. No i nie widać gołębi. O, tutaj cztery siadają. Chodź, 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 chodź. No i cały czas tak z Żyrardowa na razie. O tam, następne. 3. Chodź, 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 chodź. No z góry czwarty. Ogółem statko większe. Znaczy mu siądą. Chodź, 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 chodź. Ale jeden to nie mój jest chyba. Choć pierwszy siada. A nie, mój jednak. Tylko samiczka wymęczona. O, następne cztery. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chociaż taki jakiś dziwny ten gołąb. Ale chyba jednak nie mój, bo tak jakoś dziwnie lata. Podobną miałem, ale następny przyleciał. No teraz tak trochę bardziej z kierunku. Zamotały. Tamten jednak nie mój. Poszedł. No, następny sam. Chodź, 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 chodź. No teraz trochę większy przylot. Chodź, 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 chodź. Teraz powinno być około 30. Chyba. 25 na pewno. Lecą chyba trzy następne w oddali. O, prosto. Nie, no jaskółki. Z daleka wszystko jednakowe. Dalej pruje jeden. Przyleciał następny. 34 sztuki. No już trochę więcej. No, wszystko w jednej minucie.
Chodź, chodź, chodź. O, roczniaczek, o 3 się zleciały. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O 4, 5. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jest następny. Z Żardowa, od razu na wlocik. 16,35 niebieski. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No wskakujcie, wskakujcie. No tego mi się udało to. Chodź, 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 wskakuj. Chodź, chodź, chodź. 16,35. 39. No i ten stąd i dlatego tak się motał. O, następny usiadł. Chodź, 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 chodź. No, 64, 50. Chodź, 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 chodź. O, roczniak z pierwszej drużyny. 64, 25. 40 będzie. Jest. Chodź, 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 a ten się boi wejść jednak. Kombinuje. No tam chyba stamtąd jednak. O, weź się, jednak boi się. 64, 56 chyba. 57. Jest połowy. Następny. 11, 99. Chodź, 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 chodź. O, tam dwa następne poleciały. I dwa siadają. 3, 4. 4 sztuki. 4, 5. Chodź, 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 chodź. O, ciekawe, czy 25, 45 jest. Chyba jeszcze nie ma. 25, 12. Chodź, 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 chodź. 11, 33 połowy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. 11, 42 połowy. Nie chcą wchodzić coś iść. Chodź, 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 chodź. Roczniaki z wolierki tutaj. O, kolejne 3 sztuki. Dwa płowe.
Nakrapiany. 16,66 samiczka. Chodź, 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 chodź. 16, 18, 64 samiec. Połowy. Wszystko po rodzinie. Tu. Nakrapiana 28,97. Samiczka nie odbiła się. Coś tutaj. Antena słabo działa. Chodź, chodź, chodź. No teraz się odbiła 52. Kolejne dwa. O jest, moja 45 chyba dopiero teraz. Tam jeden. Chodź, chodź, chodź. O, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No z 8. Chodź, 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 chodź. No teraz się dopiero większy przylot zaczął. Do wolierki. Boją się siadać. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, o tam cała para czerwonych. Przyszła razem. 16, 64,09 i 64,21. Samiczka. 64,09 samica i 64,21 samiec. Spotkały się razem. Ciekawe, czy się wszystkie podbijają. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Już? Chodź się. Chodź, chodź. Odbija się, odbija się. Już? Chowaj się, chowaj się. Już? Do domu, do domu, do domu. O, nie odbiła się. No. No i mamy 62 sztuki. No. Ale jeszcze sporo. Dwa przyleciały. Już chyba weszły. O, teraz weszły. No 64, jeszcze 42 sztuki. No, kolejne dwa. O, przelecieć tak bardzo nie powinny, ale gdzieś tam się po prostu rozłożyły wcześniej. 64, 66, równo 40. No raczej więcej roczniaków przyleciało. O tutaj dwa następne.
Tak? No trochę lepiej zaczęły. No 66 chyba teraz będzie. 106. No jeszcze 40 tam, no. No teraz jeszcze tam dwa. A u ciebie? No to 50% też tam miałeś tam. No 50% miałeś tam to. Także to. No nie jest tam, no nie przeleciały, ale nie <laughs> rozsypały się. No pierwsze u mnie, żeby trochę ten, no częściej zaczęły, taka przerwa była dosyć tam z 5 minut chyba pomiędzy pierwszymi. No i pierwsze roczniaki zasiadły. No. Jeden następny. No tak w miarę teraz w kierunku zaczęły. Pierwsze z tego, z południa. O. Następne też z południa teraz. No tak różnie, raz południa, raz tam. No. No na pewno tam się rozłożyły, wiesz, no mniejsze stada się podzieliły, tak, no i każdy tam mniej więcej inaczej tam zaczął tam siadać. Mariusz Jakubaszek tam dzwonił, to miał ten 18 miał czy 17, jak ja miałem 18, jak ja miałem 17, no to w sumie miał lepiej te 25 po. No ma bliżej ode mnie 10, 9 km, a 10 za. Także, no ale to nam i tak nieźle. Nie wiem, ja tam do nikogo nie dzwoniłem, nie? No trochę tak nagrywam trochę, nie? Do tego. No. No jakiś obcy usiadł jeden, no. Tak. No. Dobra, no, na razie. Chodźcie, chodź, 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 chodź. O, już zaczynają taki trochę ze wschodu. I o, tu z kierunek z Żardowa, no. No, roczniaki Jolancie przywaliły. Także nie powinno ich tam za dużo zginąć, ale zawsze coś tam się trafi. Jak na razie to więcej starych brakuje chyba. Jak młodych, no ale... No, już tam jakiś się wraca z północy na południe leci. Za dużego tu przylotów nie było jakichś innych gołębi, aczkolwiek ja jestem najbardziej. No, jakaś roczniaczka samica siedzi.
Niezbyt. Chodź, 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 chodź. O, 11, roczek, 64,20, niebieski przyleciał, czerwona samica 11,82. Siada. Też chyba z południa. Chodź, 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 chodź. Ładnie weszło. Chodź, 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 chodź. No i kolejny telefoniku. No już głodnie, zgłodniały. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No młodziaczki karmią. Woda jest tam, już wypiły. No brakuje jeszcze 30, nie, już mniej, 20 paru. Ładne. Niby dostały wczoraj, ale nakarmiły młode to. Zobaczymy, nie powinno być źle. Piątki jakiejś tam za bogatej nie będzie pierwszej drużyny, ale w całości tam powinno być w miarę. No, teraz trzeba kursować, trochę jeść dawać. 9:08, 82 sztuki. No to pierwsza 33, 27, 35 minut, 82 sztuki. Nie jest jeszcze tak najgorzej. No. Pewnie się kilka nie odbiło, bo wpadały wcześniej po kilka sztuk. O, jakiś tam górą. Chyba teraz moja szpaczka siada. Albo szpaczk samiec. 64,22 na pewno. Tylko może jastrząb goni gdzieś tam lata. 82. 45 moja kurde, spóźnił się bez konkursu. 83 dopiero. O, wreszcie usiadł szpak 64,22 i samiczka je 64,29. Ciężkawa samiczka. To będzie 86 sztuk. Jeszcze 20. 94 sztuki. 11,62. Córka białogłówki dopiero teraz. No, już coraz większe przerwy. 20, 19, 16.
12 sztuk jeszcze. No już po locie, dobre 4 godziny. Godzina 14 chyba już. Trochę oblot gołębi, żeby się rozruszały. Kąpiel wstawiona. Za chwilę zaczną się kąpać, może trochę za duży wiatr, ale no, coś tam się przekąpią. 102 gołębie, za dużo nie przyleciało. Od wyjazdu 10:58, 16, jedna samiczka przyleciała i 10:58, 08. Brakuje jeszcze trzech samiczek rocznych. Trzech samiczek rocznych i jeden samczyk roczny. Same roczniaki. 10:04, 10:58, o 54 minuty. O, trochę kąpieli. Jakieś tam uskuteczniają. Jakby była trochę mniejszy wiaterek, trochę lepiej by się kąpały. Ale akurat ten samczyk to się kąpie, to nie był na locie. Ale się przekąpią. Woda z solą do kąpania Van He i z zielarskiego jodowo-bromową. Tam bromowo-jodową solą do regeneracji. A w sumie tania, a lepsza może od firmowej. Chodź, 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 chodź. No brakuje 4 roczniaków, no. Ale jak na wszystkie włożone roczniaki, prawie wszystkie, to i tak, no. Powinno teraz po 12 coś więcej przylecieć, ale na niebie nic nie widać. Żadnych gołębi. No. Się spłoszyły. Chęci do latania są. O, jest dobrze. No może coś teraz pomiędzy czwartą, trzecią, czwartą, piątą powinno przylecieć. No, jakiś będzie brakowało, jakiegoś na pewno. Bo... Ale aczkolwiek wszystko leciało. 4 lotowane, 4 zrobiły po wszystkie loty.
Gołąbki sobie latają, dość duży wiaterek jest to. Temperatura 20,5 stopnia, wilgotność już spadła do 70%. <clears throat> Ciśnienie, na tym się nie znam, ale 1015 na 770, 69 jakieś tam. <clears throat> No trochę się jeszcze kąpią, trochę popijają, ale powinno coś się, ale się zawsze wykąpią.
Już po zebraniu w klubie, przylot gołębi, lista zegarowa, czasy przylotu. Tu jest pierwsza strona, 106 wkładanych, druga strona. O, wyniki koło wtorku, środy. Trzecia strona, 103 przyleciały. Ostatni przyleciał 14:53, samiczka niebieska. Także z informacji w klubie nie będzie tak najgorzej. No może pierwsza drużyna nie będzie, ale nie będzie też raczej dalej jak piąta. No, zobaczymy. Pierwszy gołąb też może nie być, ale no wszystko. We wtorek, w środę wyniki, także skameruję w przyszłym tygodniu na następnym locie wyniki. Zobaczymy, jak to tam wyszło wedle klubu.
No, dziękuję za oglądanie. Komentarze, subskrypcje. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Do widzenia, dobry lot, pozdrowienia.